Hej, mamy tu na żywo lawendę na pniu. Lawenda sadzonka wysokości ma mniej więcej 30-40 cm. Kupiona w Casto za 3 dyszki, a teraz nawet jest w przecenie. Ładnie to zakwitnie. Obsadzimy ją do doniczki takiej wiklinowej, bo to będzie uzupełnienie kompozycji do ganku. Zresztą Wam to zaraz pokażę. Doniczki są też w Casto. Ta kupiona akurat wcześniej w Pepco, w fajnej cenie, 2 dychy. Tak będzie to wyglądało. Zaraz to obsadzę, obrzucę ziemią i postawimy do ganku. Jak już to wykonam, to Wam pokażę, jak się prezentuje już za chwilę. Wsypię tu trochę ziemi. Bardzo ładna, bardzo fajnie się to prezentuje. Ta lawenda, ten pniaczek, tu łodyga. Ładnie to wyrasta i dzieli to, że tak się odznacza ta kępka tej lawendy. Całość powinna to fajnie wyglądać. I tak wygląda już tutaj ta lawenda przesadzona do tej donicy wiklinowej. Sypana ziemia. Ona jest w takiej donicy, bo tutaj trawka jest też w takiej wiklinowej. Więc żeby się to zgrywało i aranż wyglądał na wspólny, to dodana jest taka lawenda w tej donicy. Tak się to prezentuje finalnie. No na tle tutaj tej dużej trawy i mebli to może z daleka na nieduże, ale to wystarczająco robi fajne wrażenie. Takie przytulne, no i wiadomo, jest to świeża, żywa roślina. To zawsze jest ok. Tak by to wyglądało. Pozdróweczki.